Długie, w kolorze rudym.
Mhm.
Dało skok z trawy, z łąki, że tak można nazwać.
A to z której strony gdzie to dokładnie?
Tutaj z tej strony tutaj do tych drzew skoczyło, a jednym dużym susem.
Aha. Mhm. Te drzewa, tak?
Tutaj w te krzewy, tutaj po prostu się schowało susem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak w powietrzu leciał pięknie ten zwierzak.
Duże to było zwierzę?
No, dość długie. Na moją wyobraźnię to dość duże, długie.
Mhm. Aha.
Tak jak puma skacze. Bo ja interesuję się zwierzętami i tak jak puma skacze.
Aha.
Bo oczywiście zatrzasnęłam furtkę i uciekłam do szosy.
Aha.
No bo ono tu się schowało z drzewa. Jak nie może zauważył, to on mógł lecieć tędy drzewami, do mnie mógłby mnie zaatakować, więc uciekałam tam, gdzie ludzie chodzą.
Mhm.
Czy boję się? No bardzo się boję, ja już teraz szybko nie przyjdę tutaj. Boję się. Ale przecież te zwierzęta, jak ich czytałam, że ich więcej uciekło.
Rozumiem. Za chwilkę z tobą porozmawiam.